Quai d'Orsay, a właściwie to Quai d'Orsay, jak powinienem prawidłowo wypowiedzieć tę nazwę, to kubańska marka cygar stworzona z myślą o rynku francuskim. I powstała ona najprawdopodobniej w roku 1973, a od 1974 dystrybuowane były pierwsze cygara. A ponieważ był to okres, kiedy na Kubę już nałożono embargo, tym samym musieli szukać nowego klienta, więc jeżeli taki klient przyszedł dosyć wysoko postawiony i powiedział Kubańczykom, że chciałby mieć cygara na Francję, no to po prostu takie cygara jak najbardziej mu zrobili. A człowiekiem tym według historii miał być ówczesny minister gospodarki i finansów Francji, zresztą późniejszy prezydent Republiki Francuskiej. Tu będę czytał, jak on się nazywa. Valéry Giscard d'Estaing. I człowiek ten wymyślił sobie, że ponieważ cygara te mają pasować idealnie do kuchni francuskiej, czyli do foie gras, do café au lait, do szampanów i lekkich win białych, niekoniecznie czerwonych, no to i te cygara mają być lekkie. No i takie też oczywiście Kubańczycy je zrobili i po dziś dzień Quai d'Orsay, bądź Quai d'Orsay, bardziej jak powinienem to mówić, słynie właśnie ze swojej lekkości. Natomiast czy na pewno ten Valéry Giscard d'Estaing przyszedł do Kubańczyków z tą prośbą? Ta historia też nie jest, powiem wam, do końca pewna. Co jest pewniejsze, to to, że po prostu do Kubańczyków przyszła firma Seita, czyli francuski monopolista tytoniowy. Monopolista tytoniowy, którego siedziba znajdowała się na bulwarze, który nazywa się Quai d'Orsay, przy ulicy, która nazywa się Quai d'Orsay, więc to jednak oni chyba bardziej wpłynęli na Habanosa, żeby zrobił dla nich cygara, zresztą chcieli na tym zarabiać. I w przyszłości w ogóle bardzo mocno zaczęli zarabiać na kubańskich cygarach, o czym oczywiście opowiem Wam już wkrótce. Natomiast teraz opowiem Wam, co też dziś będę recenzował, a ja, Arkadiusz, Wasz ulubiony cygarowy vloger. Jak już się domyślacie, przyjrzę się cygaru marki Quai d'Orsay. Natomiast jest to numer 54. Jest on w formacie Edmundo Grueso, który ma 54 w ringu oraz przeliczając cale na centymetry wychodzi około 13,6 cm długości. Wracając jeszcze na chwilę do historii marki Quai d'Orsay, to ponoć radziła ona sobie nieźle na tym francuskim rynku do mniej więcej lat tam wczesnych 2000. Zresztą cygara te doczekały się edycji regionalnej, pojawiła się też jakaś tam limitiada, także teoretycznie radziła sobie nieźle, ale koniec końców no, wcale tak nie było. Raz, że różnie było z dostępnością tych cygar, A dwa, no chyba Francuzi stwierdzili, że pójdą w inne marki, niekoniecznie w Quai d'Orsay, tym bardziej, że już było po roku 2000, kiedy generalnie rynek cygarowy na całym świecie się zmieniał i wychodzono powoli z lekkich cygar, idąc w kierunku czegoś pełniejszego, a także powoli gdzieś tam przyjmowały się nieco większe formaty, co mogło też tę markę gdzieś tam ze świadomości Francuzów wykreślić. I tak też w roku 2015 wygaszono praktycznie wszystkie formaty. One były dosyć takie tradycyjne, największy był Churchill, ale nie brakowało tam Panatelli, nie brakowało Korony. No i została tylko Coronas Claro, czyli cygaro do dzisiaj chyba najlepiej znane z całego tego portfolio, aczkolwiek powiem Wam, że bardziej jeżeli chodzi o Quai d'Orsay, to właśnie ten numer 50, 52 czy 54 kojarzę niż tamto cygaro i nawet po tamto nigdy nie sięgnąłem. Natomiast co się wydarzyło później? Kiedy się to wszystko, można powiedzieć, zawaliło? Co zrobili Kubańczycy? Postanowili, że dopasują tę markę do nowych czasów. I tak też ten Coronas Claro w 2017 roku zyskał nowy pierścień, który też pojawił się na numerze 50 oraz numerze 54, w kolejnych latach między innymi na numerze 52. No i cygara te może nie szturmem, ale gdzieś tam wdarły się do świadomości miłośników cygar. Ba, magazyn Cigar Aficionado, czyli taka cygarowa wyrocznia przecież w naszym świecie i w tej całej naszej, można powiedzieć, cygarowej pasji, umieściła nawet właśnie to cygaro, czyli Quai d'Orsay numer 54, na liście najlepszych cygar roku 2018 i to na miejscu 11 z 93 punktami, co jest naprawdę doskonałym wynikiem. Czyli widać, cygara te jak najbardziej mają duszę i naprawdę jestem ciekaw tego, żeby ją w tym cygarze znaleźć. A jeszcze tak cofając się, tutaj już niekoniecznie do historii marki, a do historii kanału, to w ogóle znajdziecie też recenzję 50 na kanale, którą wtedy oceniłem chyba na czwóreczkę, ale powiem Wam, że walczyłem tam wtedy dosyć mocno z ciągiem, co też mogło obniżyć doznania smakowe i tym samym oczywiście ocenę. Natomiast w miarę wiem, czego się spodziewać po tym cygarze. To ponoć ma mieć w sobie moc masła orzechowego i słodyczy, jak też recenzenci Cigar Aficionado Magazine je opisali. Natomiast co jeszcze muszę Wam na pewno dodać, to to, że recenzja ta powstaje nie tylko dzięki mojemu zaangażowaniu, ale również dzięki firmie Premium Cigars, która przysłała mi to, jak i kilka innych kubańskich i nie tylko kubańskich cygar w ramach takiego testowego pakietu i stwierdzili: Arkadiuszu, oceń tak jak uważasz. No to tym samym usiadłem przed kamerą, no i właśnie mogę to cygaro zapalić. Zanim jednak je zapalę, no to oczywiście też wypadałoby powiedzieć Wam, jak to cygaro wygląda. A wygląda Jak taki cygarowy deser. No jest po prostu śliczne, chociaż też nie do końca. Co na pewno jest nim śliczne? No uformowanie całego cygara jest mega. Co prawda, znalazłem tutaj delikatną taką zapadlinkę, ale mam nadzieję, że ona nie wpłynie w żaden sposób na jakieś problemy z ciągiem, jak w przypadku to było 50. Kapturek i główka, no pięknie całość uformowana, pięknie całość nałożona, chociaż też są jakieś tam małe guzki, mogę przymknąć na to oko. Kolor liścia okrywowego ekstra. Taki po prostu orzech włoski, dosyć młody miąższ. Na tym liściu znajduje się nieco bardzo drobnych żyłek. No jest naprawdę ekstra. Nie znalazłem jakichś większych odbarwień. Od jedną, dosłownie taką jedną jasną plameczkę od wody, to w żaden sposób nie wpływa oczywiście na ocenę. Ale to, co mi się nie podoba i zarazem wynika to z mojego błędu, a nie z błędu tego cygara, to teraz możecie zauważyć tutaj pęknięcie. Ono tutaj jest i po prostu mnie irytuje. A musicie wiedzieć, że cygara kubańskie, znaczy moi bracia w dymie oczywiście to wiedzą, ale wy, moi drodzy, jeżeli trafiliście akurat na tę recenzję, jest to wasza pierwsza recenzja cygarowa na tym kanale i nie wiecie, o co chodzi z cygarami kubańskimi, to cygara kubańskie bardzo nie lubią wyższych wilgotności. Tak więc zapomnijcie o 70%, znaczy w ogóle nigdy nie patrzcie w tamtym kierunku, ale cygara te, no powiedzmy te 62-64% to jest dla nich idealnie. Natomiast kiedy wrzuciłem to cygaro do humidora, miałem 64%. Aczkolwiek w międzyczasie tak się gorąco zrobiło w tym pokoju, że w ciągu dnia moja temperatura w humidorze skoczyła chyba aż o 1,5 czy 2 stopnie i o 1% wilgotność. No i niestety skończyło się to tym, że cygaro się rozprężyło przy stopie, no i strzelił mi tutaj wrapper. Tak więc Kuba naprawdę potrzebuje warunków idealnych i stałej temperatury i wilgotności. Reszta świata nie jest już tak na to podatna, no chyba że macie jakieś cygara w Connecticutie, czego oczywiście Kubańczycy nie mają, zresztą chyba nie potrzebują tego w żaden sposób, to tam też czasami się zdarza, że gdzieś strzeli cały wrapper, ale to już tak odchodzę za bardzo od tematu. Wracając do naszego cygara. Pierścień, absolutny majstersztyk. To jest właśnie już ten pierścień nowej serii, on się pojawił na 50 i 54 w 2017, zarazem też na Coronas Claro. Jest tutaj napisany numer 54, jest piękne Quai d'Orsay, jest sporo złocenia, chociaż to złocenie też troszeczkę schodzi, ale okej. Generalnie jest to mały majstersztyk, nie licząc tego, czy tam jakichś pomniejszych zader. Ale jestem bardzo ciekaw, jaki ciąg w ogóle będzie tego cygara, dlatego też przejdę już płynnie do otworzenia go. Czy będzie w przypadku 50? Opowiem Wam, że cygaro to jest dosyć pod palcami zbite, w szczególności tu przy główce. Do tego ma też sporą wagę. No i pytanie, jak będzie. Cygara nie będę otwierał dwuostrzówką, tylko zrobię to na Waszych oczach wyżynarką i myślę, że to będzie coś, co zagwarantuje mi ciąg idealny.
Tak to wygląda. Sprawdźmy na sucho. Już wiem jedno, że nie, bo będę musiał całość trochę ściąć. No nic, mała poprawka, ale nic tutaj się oczywiście nie stanie, bo to jakoś dziwnie to cygaro jest zwinięte na górze. O, pozbyłem się jeszcze kawałeczka, maluteńkiego dosłownie. No powiem Wam tak, jest znowu przyciasnawo. Jeszcze ten plasterek i to już ostatni, nie będę eksperymentował. Czyli mam to samo co w przypadku 50. Tam też właśnie ta ciasność, mimo że Storing 54 była dosyć znaczna. One, teraz obciąłem trochę pod kątem, nie podoba mi się to, ale mówi się trudno. A jaki jest teraz ciąg? No, jest takie 3 z plusem na 6. Także podobna sytuacja, aczkolwiek w przypadku 50 tamten ciąg był chyba jeszcze gorszy. Cygaro pozostawiło mi też na ustach bardzo tytoniowo-drzewny posmak. Ono w ogóle, jak powiem Wam, powąchacie nawet je, to ono pachnie drewnem cedrowym, słodkimi orzechami. Jest bardzo, bardzo słodkie. Od stopy też orzechy, cedr, może nawet troszeczkę czekolady. Bardziej takiego proszku jakiegoś kakaowego. Trochę kwiatowości. No jestem ciekaw, czy te smaki pojawią się w trakcie degustacji, także czas całość odpalić. Wiecie co, chociaż odpaliłem to cygaro, no nie daje mi spokoju to krzywe otwarcie. No muszę ściąć ten kawałek, bo normalnie mnie coś strzeli. O, teraz wręcz zdjąłem jeszcze chyba więcej całości z główki, ale jest już zdecydowanie lepiej, chociaż taki garb jeszcze mały mi się pojawił. No cygaro jest bardzo zbite od strony głowy. A tu mi jeszcze jakiś kawałeczek odleciał z tego, co ściąłem. Ciąg no, jest dosyć przyciasnawy, <laughs> czyli mamy powtórkę z tego, co już było. W ogóle cygaro, zobaczcie, jak się pali. No idzie obecnie w cały świat. Tutaj też widzę, że po tym pęknięciu nieco idzie ten żar. Start mi się nie podoba od strony technicznej, ale może smakowo cygaro nadrobi, bo tylko tak sobie pufnąłem na odpalenie raz i drugi. Start jest bardzo delikatny. Dosyć mocno drzewny, z odrobiną ziemistości. W tle gdzieś majaczy trochę orzechów włoskich, ale ta budowa jest na poziomie lekkim, ewidentnie, ale wyczuwam też pewną taką pikantność, trochę mineralność rozkładającą mi się na języku. Jestem bardzo ciekaw, czy taki jest też profil tego cygara, a jeszcze poczytam sobie kilka recenzji. Czy mam cygaro, które niestety troszeczkę szczypie amoniakiem.
Może podszczypywać. O, teraz kiedy cygaro się rozkręciło, czuć, jakby te orzechy stały się takie, bym powiedział, nawet opieczone, jakieś takie opalone. Wiecie, nie wrzucone do piekarnika, ale bardziej nad jakiś taki ruszt, nad ogień. Całkiem sympatycznie. A co do tego spalania, no to mam nadzieję, że całość czasem się troszeczkę ogarnie. Może gdzieś cygaro mi się rozpręży. No muszę tutaj kupić jednak chyba sprzęt do odtykania nieco cygara, w sumie to świdrowania w nich. Może trochę pomasuję, no może coś tu się rozpręży, będzie trochę lepiej. Ale wracając jeszcze do tej mojej myśli, do tej Seity, o której Wam mówiłem, że to najprawdopodobniej jednak oni stoją za tą marką, a nawet nie tyle najprawdopodobniej, co jak na moje, co tutaj dokładnie o nich chodzi w tej całej historii. Co Seita w roku 1999 połączyła swoje siły z firmą Tabacalera. Tabacalera to firma hiszpańska, która też była dystrybutorem cygar kubańskich w Hiszpanii, ale też właścicielem dosyć dużej fabryki na Dominikanie, a do tego kilku marek, w tym między innymi to oni wymyślili takie cygara jak Vega Fina. Pierwotnie też stworzono z myślą o rynku hiszpańskim. I kiedy Tabacalera połączyła swoje siły i wpływy i hajs z Seitą, tak powstał Altadis. I Altadis objął 50% udziałów w kubańskim Habanosie. Więc jeżeli słyszycie Habanos i myślicie, Kubańczycy i tylko Kubańczycy, nie, to jest przedsiębiorstwo o statusie private equity. Natomiast z tego, co mi wiadomo, to już Altadis też wyzbył się tej inwestycji, także weszła inna firma w to miejsce, ale przez ponad 20 lat rzeczywiście mieli udziały w Habanosie. Później całość została jeszcze skonsolidowana w ramach Imperial Brands, czyli kolejnego ultrakoncernu, ale koniec końców koncern ten zaczął się wyzbywać tych kubańskich udziałów, tak więc dzisiaj fundusz chyba ze Stanów i z Holandii objął to właśnie 50%, które mieli. I to tak naprawdę, wiecie, wejście wielkiego kapitału dało Kubańczykom takiego strzała na rozwój. No bo teraz pomyślcie sobie, jesteście dostępni jako Altadis, później Imperial Brands na praktycznie wszystkich rynkach na świecie. Tym samym no, mogli zrobić Kubańczykom niesamowitą dystrybucję na cały świat. No i tak też właśnie się stało, więc no, kasa i kontakty robią swoje. I dalej tak się ten też biznes kręci, bo do dzisiaj po prostu inni są na rynkach i całość trzymają i podkręcają Kubańczyków, co też widzicie między innymi po cenach. Natomiast jeszcze co do tego cygara.
Trochę cygaro zaczyna odpuszczać, jeżeli chodzi o te swoje zbicie, ale nadal jeszcze jest daleko do komfortu. Dym jest naprawdę bardzo leciutki, orzechy takie opieczone, odrobina drzewności, ale też takiej delikatnie przypalonej, no i trochę takiego jakiegoś musowania. Możliwe, że jednak nie od amoniaku, a jest to po prostu cygaro z takim mineralnym podbiciem. Czy tak będzie cały czas? Oczywiście sprawdzę to i wrócę do Was w tercji pierwszej i powiem Wam, że spędzam z tym cygarem już 22 minuty i upaliłem raptem tyle. Spalanie nie jest idealne, cygaro ząbkuje. Do tego też po drodze obciąłem jeszcze jeden plasterek cygara tutaj od strony główki, co by ten ciąg może się trochę poprawił, ale nic z tego. Niestety myślę, że gdzieś w tym miejscu jest największy problem z cygarem i musiałbym się pewnie tej części w ogóle pozbyć, żeby coś tu się poprawiło. Bo tutaj cygaro w samym środku, w tym trzonie, w filerze jest bardzo, bardzo zbite, także widzę, że nawet po tych ciemniejszych spotach wokół, że wszystko idzie dosłownie bokiem, cały ten ciąg, stąd ten kołeczek. Także no ten komfort palenia oceniłbym na trójkę z plusem na tę chwilę. No ale nie licząc tych problemów technicznych, jakie jest cygaro w smaku. No bo tu mamy tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim. Dym ten cały czas jest delikatny, ale nie taki delikatny i bezpłciowy. Nie. On jest lekki, jest przyjemny, można go wypuścić nosem, ale na pewno oczywiście nie zaskakuje liczbą swoich smaków, a także ich intensywnością, ale to, co oferuje, jest całkiem przyjemne. A na wejściu mam tutaj właśnie te takie trochę, nie wiem, poddymione orzechy, bądź jakieś takie zgrillowane orzechy. Ciężko mi ten smak do końca nazwać. Następnie jest nieco drewna, nawet bym powiedział, że drewna cedrowego obecnie. Jest tutaj w ogóle pewna słodycz. Po czym jest takie tąpnięcie i wchodzimy w dosyć długi finisz. A ten finisz obecnie to jest marcepan, moi drodzy, wymieszany z jakąś taką domową cytrynową babką, taką lukrowaną. W każdym razie kojarzy mi się to z takim właśnie domowym wypiekiem mojej mamy. Niekoniecznie jakimś wypiekiem francuskim, zresztą nie znam za bardzo wypieków francuskich i ich kuchni, zresztą nigdy tam nie byłem. Więc bardziej tu polegam na tych smakach, które znam i no mówię, tu jest taka babka cytrynowa i ten marcepan. I ten finish, mimo że cygaro jest przecież lekkie, jest naprawdę długi i stopniowo przechodzi on sobie w drewno. Także to jest akurat fajne w tym cygarze. Co natomiast mam nadzieję, że się wydarzy w przyszłości, no to może rozpręży się trochę ten ciąg, ale czy tak się dzieje z tą rewelacją, wrócę do Was w tercji drugiej, w której, moi drodzy, wydarzył się ten cud.
Cygaro się rozprężyło. I wiecie co? Najprawdopodobniej źle obstawiałem, że tu chodzi o tę główkę i że tu wszystko jest tak, jak jest zbite. Nie, tu po samym starcie zapewne było trochę za dużo tytoniu, stąd też właśnie on się nieco rozprężył, jak całe cygaro dostało trochę za dużo wilgotności. Więc kiedy przepaliłem ten początek, no to okazało się, że ciąg się poprawił. Teraz jest na taką czwóreczkę. Co prawda z 3+ na 4 nie jest to wielki przeskok, ale jak pamiętacie w szkole mieć 3+ a 4, no to dla rodziców to znaczyło bardzo dużo. Co natomiast? Na pewno mi się nie podoba. Zobaczcie, jak to cygaro się spala. No to jest jakiś po prostu potężny cypel. Postaram się go teraz wyrównać zapalniczką, bo już... Oj, coś tutaj się buntuje. Bo tu już naprawdę robi się nieprzyjemnie. I cygaro złapało ognia, ale też nie tak jak chciałem. No nie, cały ten cypel się nie zajął. O, aż tutaj muszę go zajechać. Teraz powinno być lepiej. Popiół, jak wcześniej Wam mówiłem, jest biało taki szary. Obecnie jest biało-szaro-czarny, z czego tej bieli jest tutaj obecnie niewiele. Bardzo mocno też się strzępi, no jak widzicie, to cygaro też trochę się w cały świat paliło. Co do smaków, już Wam mówię. W ogóle z tym cygarem spędzam obecnie godzinę. Także jeszcze sporo mi zostało tego bratka. A jak jest w tej tercji drugiej? Na pewno cygaro przez to rozprężenie staje się coraz bardziej dymne. No i też dociera coraz więcej tych smaków. Na pewno w porównaniu do tego startu nie wyczuwam tej takiej, jak Wam mówiłem, amoniakalnej nuty. Ona mogła być spowodowana tym, że po prostu było za ciasno, gdzieś tutaj coś się kumulowało i miałem wrażenie, że to jest amoniak. Nie, to jest mineralność. Ona taka delikatna tutaj występuje. Ale to, co przede wszystkim występuje, to moc orzechów. Czyli tak jak napisał Cigar Aficionado Magazine, mamy to masło orzechowe, ale to nie jest takie masło orzechowe z orzeszków ziemnych. Nie, to jest takie bardziej właśnie masło orzechowe zrobione z jakichś takich opieczonych orzechów włoskich, już nieco bardziej dojrzałych. Do tego dorzucone są wióry drewna dębowego, w tym jest też cedr zmiksowany i to właśnie tworzy takie masło drzewno, bym powiedział, orzechowe albo orzechowo-drzewne. No, tak mogę Wam opisać ten smak. Jest na pewno ciekawie. Smak ten nie jest też taki leciutki. Bym powiedział nawet, że obecnie rozkłada się na takim medium, bo całkiem długo się też utrzymuje. Finish. Nie mam już tego marcepana, o którym Wam mówiłem, i tego domowego ciasta cytrynowego. One tutaj już gdzieś przeleciały, ale na pewno na finiszu, poza tą orzechowością i poza drewnem, wyczuwam też pewną dawkę takiej opieczonej skórki od chleba, ale już bez żadnego zakwasu. Jest całkiem sympatycznie, powiem Wam. W ogóle takie tostowe nuty cały czas też przewijają się w tym cygarze.
Powiem Wam, fajny zawodnik. Na pewno totalnie nie odczuwam mocy, ta jest na poziomie lekkim i mimo że dawno temu jadłem posiłek, absolutnie w żaden sposób nie buzuje we mnie to cygaro, a całkiem miło spędzam w nim czas. Wkrótce zapewne będę musiał złamać ten popiół, bo nie wiem, ile on się tutaj utrzyma. Widzę, że teraz cygaro wraca do w miarę normalnego spalania i oby tak już zostało do samego końca. Za jakiś czas zdejmę też ten pierścień, który jest przyklajstrowany i niestety nie mogę go zdjąć w całości, ja też nie chcę uszkodzić pierścienia. No i pokażę Wam go całego już w kolejnym ujęciu, w tercji trzeciej i ostatniej i zostało mi tyle cygara. No nie da się wyprzeć, że ta trzecia tercja jest, już w sumie zbliżam się powoli do końca. Zanim jeszcze przejdę do opisu tego, co też to cygaro teraz mi daje, bądź co sobą reprezentuje, pokażę Wam pierścień, prezentuje się tak, czyli jest nowocześnie, ale zarazem bardzo ładnie i cieszę się, że to będzie kolejny pierścień Quai d'Orsay bądź Quai d'Orsay w mojej kolekcji. Co do cygara. Godzina 50 minut. Tyle mi zajęła całość, aczkolwiek możliwe, że jeszcze gdzieś tam będę sobie całość dopalał poza kamerą, ale już nagram tę część z podsumowaniem. Cygaro spala się obecnie jak od linijki. W ogóle trzecia tercja to jest bardzo ładne spalanie. Chyba poprzepalałem te wszystkie jakieś takie miejsca, w których były jakieś możliwe zgrubienia, pomniejsze kołki. W ogóle teraz jest ten ciąg naprawdę fantastyczny. Szkoda, że nie było tak od samego końca. Cygar też trochę mi obecnie flaczeje, ale jeszcze jak najbardziej nadaje się do palenia. Co też zauważyłem? Powiem Wam, że wskoczyłem sobie po herbatkę, wróciłem tutaj do pokoju, no to zapach dymu jest naprawdę bardzo ładny. Jest właśnie taki orzechowo-tytoniowy, <laughs> a w ogóle mam mieszkanie na parterze i sąsiad gdzieś tutaj z psem szedł pod oknem, może dzisiaj jest trochę chłodniej, więc no nie muszę się bawić wiatrakiem ani niczym, żeby ten dym wyrzucać na zewnątrz. No to usłyszałem komentarz, że sąsiad chyba coś gotuje, bo strasznie mu z mieszkania paruje. <laughs> Także cygaro trochę dymi, ale naprawdę fantastyczne cygaro do palenia w środku. Mimo tego formatu 54 ten dym nie jest taki zalegający. Naprawdę bardzo przyjemnie się w ogóle w nim siedzi. Co do smaków. Trzecia tercja jest już zdecydowanie bardziej wytrawna. Czyli mamy tutaj i tytoń, i mamy te orzechy, tylko już nie w takim miksie z drewnem. One natomiast są na drugim planie. Na pierwszym jest tutaj zdecydowanie tytoń. Co jeszcze na tym drugim planie jest? Ziarenka kawy. Ale nie jest to arabika ze swoją kwiatowością, ze swoją kwasowością, tylko jest to ewidentnie robusta, czyli odmiana kawy, którą ponoć też Francuzi uwielbiają. Do tego wyczuwam odrobinę, ale to odrobinę skóry, no i coraz bardziej rozkłada mi się goryczka. Ale wiecie, nie taka bardzo nieprzyjemna, tylko taka goryczka bardziej przypominająca mi taką goryczkę z dojrzałych orzechów włoskich, no które tutaj też oczywiście grają te drugie skrzypce. Co do Mojej oceny. W porównaniu do numeru 50, którego recenzję też znajdziecie na kanale, o czym Wam wcześniej mówiłem w tym materiale, to cygaro jest zdecydowanie pełniejsze, jest ciekawsze, jest fajniejsze. Powiedziałbym, że poszło w kierunku medium ze swoją złożonością, ze swoimi wszystkimi smakami. W ogóle ma bardzo długi finish, teraz jest właśnie taki tytoniowo-orzechowy, ale też na tym finiszu rozkłada się też nieco drewna, no i ta taka delikatna orzechowa goryczka. Także tam miałem czwórkę albo czwórkę mniej, już mi trochę pamięć szwankuje. Tutaj mogę postawić czwóreczkę. Jeszcze raz dziękuję serdecznie firmie Premium Cigars, czyli wyłącznemu dystrybutorowi cygar kubańskich w Polsce, a także od niedawna mają kilka marek niekubańskich, w tym jedną gorącą premierę. I dziękuję jeszcze z tego względu, bo cena cygara jest taka, że ewentualnie zakupiłbym sobie jakąś sztukę do takiego zapalenia od święta, bo to jest mniej więcej, patrząc na ceny w sieci, od 90 do około 120 zł za sztukę. To nie jest mało za cygaro. Ale z drugiej strony Kubańczycy się teraz cenią, no chociażby oczywiście przez to, że mają swoich partnerów, którzy też chcą zarabiać i przy okazji im pozwalają zarabiać. Tak więc jeżeli Was na to stać, macie ochotę zakupić, to na pewno znajdziecie to w La Casach, w Old Havanach, więc tamtych cygar szukajcie, powinni mieć je stacjonarnie. W szczególności na pewno w La Casach. Jeszcze sobie pufnę, bo trochę mi już całe zaczyna dogasać. Tak, wszystkie te smaki, które miałem wcześniej, tu występują, a teraz znowu te orzechy zaczynają się wybijać ponad tytoniowość. Taka ciekawostka przy samej końcówce. Moi koledzy po fachu sięgający po Kubę na pewno doskonale znacie te cygara. Widzę, że też macie jakieś regionalki, widzę, że macie limitowanki, także na pewno Quai d'Orsay lubicie. Dla Was, moi młodzi miłośnicy cygar początkujących, myślę, że jest to bardzo fajna pozycja. Także jakąś sztukę myślę, że możecie sobie zakupić i spróbować. Być może w przyszłości jeszcze spróbuję właśnie tych Coronas Claro, czyli można powiedzieć tego formatu, który praktycznie był, jest i zapewne już zawsze będzie. On się ponoć też bardzo dobrze sprzedaje i jest poszukiwany. I tymi też słowami kończę to wideo recenzji. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję wszystkim moim patronom za wsparcie, w tym nowemu patronowi. Dziękuję Ci serdecznie za wybranie drugiego progu. Kasę oczywiście inwestuję w rozwój kanału, więc w przyszłości będę chciał na pewno rozwijać zakupy sprzętowe, między innymi oświetlenie czy kamerę, także możecie dorzucić tutaj swoją cegiełkę. Zapraszam Was też Na bloga, zapraszam Was na moje social media, coś tam z Instagramem robię, trochę na Facebooku jestem aktywny, także zaglądajcie, pamiętajcie o łapeczkach, jeżeli podobał się materiał. Jeżeli nie subskrybujecie, subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek. Będziecie wtedy mieli informacje o premierach, a YouTube jest dosyć kapryśny. I to jest też ciekawe, że jednym w ogóle pokazuje informacje, drugim nie pokazuje informacji, że coś się dzieje, ale zawsze warto wszystko tam wyklikać. Jeżeli paliście te cygara, napiszcie swoje komentarze z takimi mini recenzjami, oczywiście w sekcji pod filmem. Z chęcią mnie przeczytam i także możecie mi coś zaproponować fajnego kubańskiego, co można kupić na polskim rynku. Być może uda mi się to nabyć i zrobić dla Was kolejną wideorecenzję. Recenzował dla Was z przyjemnością Wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.